Cześć! Dzisiaj opowiem Ci o drugim czasie przyszłym, future continuous, i jak sama nazwa brzmi, jest to czas, który będzie Ci mówił o czynnościach, które są ciągłe, czyli o czynnościach, co do których przewidujemy, że one przez jakiś czas w tej przyszłości będą nam trwały. Na przykład będę jadła kanapkę. Tak? Czyli możesz mniej więcej przełożyć sobie to na nasze czynności troszeczkę niedokonany, ten aspekt niedokonany w języku polskim. Są to też czynności, co do których wiesz, że w danym momencie w przyszłości będziesz w trakcie wykonywania tej czynności. Na przykład jutro o piętnastej będę w samolocie. Tak? I will be flying tomorrow at three p m. Tak jak już słyszysz po, przy, po przykładach, gdzieś tam pojawia się continuous, czyli a, czasownik z końcówką ing. I jeżeli chodzi o naszą frazę e, czasownika, ona znów będzie składała się nam z trzech elementów. Pierwszym jest will, który jest wyznacznikiem czasu przyszłego, czasownik modalny. A drugim to jest be i trzecim to jest dopiero czasownik z ingiem. Więc podając inny przykład, I will be eating a sandwich. Będę jadła kanapkę, będę najprawdopodobniej długo jadła tę kanapkę, skoro wyrażam to zdanie w czasie future uh, continuous. Jeżeli chodzi o przeczenia i pytania, tutaj tak na dobrą sprawę nie zmienia się nic w stosunku do yy, na przykład zwykłego czasu future, tak, czyli future simple, ponieważ będziemy stosować inwersję will I be eating a sandwich i będziemy doczepiać not do naszego czasownika posiłkowego, czyli albo zastosujemy sobie will not, albo won't, formę skróconą. I won't be eating a sandwich. Jedyne to, co, o czym musisz pamiętać, to musisz pamiętać przede wszystkim o tym, żeby nie zapomnieć o wszystkich trzech elementach, bo dopiero wszystkie trzy elementy będą e, stwarzać czas future continuous. Jeżeli chodzi o krótkie odpowiedzi, tutaj się nic nie zmienia. One są takie same jak dla czasu future simple, czyli yes I will, no I won't. I te odpowiedzi są takie same do wszystkich osób, więc wymienimy sobie tylko i wyłącznie osobę, do której, y, której tyczy się pytanie. I to tyle.